Witam Was serdecznie ponownie. W dzisiejszym filmie będzie mnóstwo nowości z makijażu. Będzie to taki zupełnie, mam nadzieję, taki nowy cykl, którym będę podsumowywać kosmetyki miesiąca w takich krótkich podsumowaniach. No i dzisiaj przypadło na makijaż. I tutaj nawet to nie są kosmetyki z jednego miesiąca, ale myślę, że przynajmniej z dwóch. Nie miałam kiedy ich Wam pokazać. Kolejna część olbrzymia czeka, żebym zrecenzowała kosmetyki, więc jest tego naprawdę bardzo dużo. Zaczęła się wiosna, zaczyna się wiosna bardzo powoli i marki kosmetyczne wprost prześcigają się w nowościach. Tak jak co roku możemy obserwować, że jest wysyp po prostu nowych kosmetyków, ulepszonych formuł, nowych formuł. Dzisiaj właśnie będę o takich formułach mówiła, ale chciałam też dzisiaj trochę zahaczyć o trendy. Tak jak Wam mówiłam, makijaż i trendy to jest coś, co bardzo mnie interesuje jako byłego makijażysty zawodowego. To, jak trendy przekładają się na makijaż współcześnie i co lubimy nosić, no i jak marki kosmetyczne radzą sobie właśnie z tym, żeby troszeczkę tych trendów przemycić w naszym makijażu. No i dzięki temu kupujemy tego makijażu dość sporo. Ja tu jestem zdania, że jeżeli czegoś nie potrzebujecie, nie kupujcie tego, no ale tak jak co roku, nowe podkłady, nowe szminki. Mnóstwo mam nowości też do oczu z tego co widzę, nowe pędzle, bronzery kremowe, które w poprzednim roku zdominowały zupełnie jakby moją kosmetyczkę, właściwie moje zbiory kosmetyczne, nowe korektory, także o wszystkim dzisiaj Wam opowiem. Na pewno tych kosmetyków jest jeszcze więcej, no i przede wszystkim tusze. Jest taki jeden tusz, który myślę, że już znacie z reklam. Dzisiaj też go omówię, powiem o co o nim myślę, który tusz może być ewentualnie na zastępstwo. Więc jeżeli taki temat Was interesuje, to oczywiście serdecznie zapraszam Was do oglądania dzisiejszego odcinka. I poproszę też kciuka do góry za moje znowu obcięte świeżo włosy i za to, że ten film będzie bardzo długi i będzie tu naprawdę mnóstwo nowości i tego, co udało mi się ostatnio przetestować. Także zapraszam Was serdecznie do tego nowego cyklu, czyli podsumowania miesiąca, jeżeli chodzi o nowości, o makijaż i co o nich myślę. Rzadko się zdarza, żebym, jak przygotowuję odcinek z makijażem, miała swoją słynną tabelkę ze wszystkim, ale dzisiaj, ponieważ tych produktów jest tak bardzo dużo, to postanowiłam, że ta tabelka musi powstać, bo ja się po prostu pogubię, więc mam cały scenariusz filmu, co po kolei mam dla Was omawiać. Cały makijaż oczywiście dzisiaj mam wykonany nowościami, o których dzisiaj będę mówić. Muszę powiedzieć, że jestem szczególnie zadowolona z niektórych produktów, które dzisiaj dla Was omówię, dlatego że są one naprawdę rewelacyjne. A nie kosztują tak dużo, bo nie są to marki takie jak na przykład marka Sisley, którą dla Was ostatnio omawiałam, Więc może akurat tutaj coś sobie wybierzecie. Myślę, że zacznę chyba od skóry, dlatego że skóra jest takim bardzo dużym trendem, jeżeli chodzi o makijaż zawsze co roku. I im zauważyłam, bardziej makijaż się rozwija, im formuły są bardziej udoskonalone zawsze. Marki kosmetyczne starają się tworzyć tak makijaż, żeby skóra wyglądała bardzo naturalnie, bardzo pięknie, żeby były bardzo dobre składy też w kosmetykach. I przede wszystkim, żeby tego makijażu rzeczywiście nie było widać. I tutaj mam taki jeden produkt, który zahacza o trend, który nazywa się Pearl Skin. Pearl Skin to jest coś takiego, co mogę nazwać skórą po prostu jak perła, czyli używacie rozświetlaczy albo też baz rozświetlających, które po prostu są w kolorach właśnie perły. I jedną z takich baz przetestowałam. Ja w ogóle o tym trendzie, powiem Wam szczerze, tak za bardzo nie słyszałam, ale ostatnio byłam na spotkaniu z marką M A C i właśnie tam dowiedziałam się o tych najnowszych trendach makijażu, które mnie bardzo właśnie zainspirowały do przygotowania dla Was tego odcinka. I będzie to baza marki L H Cosmetics. Tutaj ktoś po prostu pytał mnie o tą bazę, ale w takim przejrzystej formule. Natomiast ja wybrałam dla siebie Shaping Light Multi-Use Highlighter w kolorze Cool Glow. I to właśnie jest coś, co mogłabym nazwać takim perłowym wykończeniem. Czytałam sobie na stronie marki, jak ten produkt można wykorzystywać. Tak jak widzicie, on jest zupełnie biały, ale kiedy go rozetrzecie, daje on taki przepiękny perłowy blask. Ja oczywiście mam go dzisiaj pod makijażem i mam go również na makijażu, ale to ponieważ jestem przed Wami, to mogę jeszcze odrobinę tego highlightera tutaj wklepać. Jest to i highlighter, i baza, i produkt, który możecie mieszać z podkładem, jeżeli macie takie potrzeby. Ona występuje dokładnie chyba w czterech kolorach, natomiast marka ostatnio wypuściła też nowość, coś co nazywa się Glowitizer Me Time. I raczej tamta formuła jest mniej perłowa, to o czym dzisiaj mówię, że to właśnie ta perła jest taka bardzo modna cały czas, a bardziej jest przejrzysta z delikatnym kolorem. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o Shaping Light Cool Glow, akurat który dzisiaj będę omawiać, tak jak mówię, możecie zobaczyć sobie inne kolory. Jest to kremowa, taka bardzo lekka konsystencja, która dodaje lekkiego i zdrowego blasku, a jednocześnie jest wzbogacona składnikami nawilżającymi, przeciwutleniaczami i witaminami, co bardzo mi się zresztą podoba. Formuła jest w stu procentach również wegańska, tak jak przy kosmetykach L H Cosmetics. Te, które pamiętacie, omawiałam dla Was je w zupełnie oddzielnym filmie, więc ta marka bardzo mi się spodobała i co zauważyłam też, że marka ma formuły, które można porównać do najdroższych marek na świecie, więc wcale tutaj nie musicie, wiecie, kupować jakichś bardzo drogich marek, bo oni produkują swoje kosmetyki na przykład we Włoszech, tam gdzie są najlepsze fabryki i to jest właśnie kosmetyk, który jest we Włoszech produkowany. Mamy tutaj witaminę C w składzie, witaminę E i olejek z dzikiej róży. Stąd ten glow, oczywiście są też perłowe pigmenty. Przed pierwszym użyciem pamiętaj, aby bardzo dobrze wstrząsnąć produkt. Rzeczywiście on ma takie jakby dwie fazy w sobie. Ma olejek i ma tą fazę taką bardziej emolientową i trzeba to wstrząsnąć. Także bardzo mi się ten produkt spodobał, świetnie mi się sprawdza, bardzo lubię go używać. On nie jest też tłusty, więc myślę, że na każdym typie skóry będzie on bardzo dobrze wyglądał. Jest go tutaj całkiem sporo, dlatego że tu jest dwadzieścia pięć mililitrów, czy taka standardowa pojemność, natomiast jest on dosyć gęsty i taki kremowy, ale tak jak mówię, nie jest tłusty na skórze, także bardzo dobrze wypośrodkowana jest ta warstwa, wiecie, olejkowa i warstwa kremowa, dzięki czemu daje on właśnie taki przepiękny glow. Tak sobie pomyślałam, że jeszcze mogłabym go nałożyć odrobinę przy moim naszyjniku. Jeśli w ogóle, słuchajcie, niestety mam jakiś problem ze statywem do tego mojego głównego światła, które świeci na mnie z przodu, dlatego kamera jest ustawiona troszeczkę za wysoko, dlatego że za każdym razem próbowałam ustawić kamerę, to po prostu lampa wchodziła mi w kadr, no i musiałam podnieść bardzo wysoko aparat, no i w związku z tym nie wiem, jak to tam będzie wyglądało, ale mam nadzieję, że wszystko zobaczycie i wszystko będziecie widziały bardzo dobrze. No a przynajmniej widać mój dekolt. Także pierwszy kosmetyk, który mamy tutaj w trendach, czyli Shaping Light Multi-Use Highlighter. No mam nadzieję, że się nim zainteresujecie, bo naprawdę ma fajną formułę, ma dużo różnych kolorów i ktoś pytał mnie właśnie o ten transparentny kolor. On dokładnie działa w taki sam sposób, ale on w ogóle nie ma dodanych jakby perełek, tylko on jest bardziej taki przejrzysty i daje taki, taki glow, powiedzmy sobie, jak na przykład Tom Ford. Jeżeli macie Shape and Light, to tam jest ta biała, taka biała część, której nikt nie używa, nie wiem dlaczego, bo ona jest przepiękna i tam właśnie ta baza jest zupełnie przejrzysta, tak będzie też w tym takim transparentnym odcieniu. Ja wszystkie produkty dotyczące właśnie L H A, dlatego że tych produktów tutaj chyba jest już trzy, podlinkuję Wam dzisiaj pod filmem oczywiście. W ostatnim filmie omówiłam dla Was ten podkład. Celowo zrobiłam oddzielny odcinek tutaj dla marki Sisley, ponieważ uznałam, że jest to podkład tak drogi i marka też nie wypuszcza zbyt często podkładów. Robi to raz na przykład na dwa lata, tak mi się wydaje, że ostatnio dwa lata temu był nowy podkład. Coś tu się będzie w marce, myślę, zmieniało. Któryś z podkładów, niestety myślę, że to będzie moja ulubiona zeberka, zostanie pewnie wycofany, bo ta formuła jest dosyć podobna i ten podkład, tak jak wiecie, bardzo mi się spodobał. Jest to naprawdę pięknie wyglądający podkład. Ma być to podkład beztłuszczowy, przedłużonej trwałości, który ma też takie działanie bardzo silne, pielęgnacyjne. Także naprawdę fajny podkład. Nie spodziewałam się, że podkład, który jest lekko matujący, spodoba mi się aż tak bardzo. Ale marka, która jest tańsza niż Sisley, również wypuściła w tym roku akurat podkład, również podkład, który jest wegański, który ma bardzo dobrą formułę i też nie spodziewałam się po nim zbyt wiele.
Kylie Cosmetics. Ja z tej marki, słuchajcie, uwielbiam szminki. Mam szminki, mam konturówki. Konturówki są fantastyczne. Dzisiaj w ogóle jeszcze będę mówiła o fantastycznych konturówkach. Szminki również są fantastyczne. Potem jakoś tak przestałam kupować nowości, a tu nagle zaproszono mnie na event właśnie, jeżeli chodzi o premierę tego nowego podkładu, który nazywa się Power Plush Longwear Foundation. I powiem Wam, że ten podkład jest niesamowicie do Sisleya podobny i właśnie dzisiaj mam go na skórze. I tak jak Wam mówiłam, jeżeli chodzi o Phytoton Perfection, to kolor jest dla mnie tutaj idealny. I to samo, jeżeli chodzi o Kylie Cosmetics. Byłam w ogóle na takim bardzo dużym evencie, jeżeli chodzi właśnie o ten podkład, dlatego że oprócz tego, że wszedł nowy podkład, wszedł również nowy korektor. Jest tu mnóstwo kolorów. Nie spisałam sobie chyba, ile tych kolorów dokładnie jest, ale jest to olbrzymia gama kolorystyczna. Tak wyglądało mi na trzydzieści czterdzieści kolorów. I marka też gwarantuje nam, że na pewno znajdziemy swój odcień. Event był tak zorganizowany, że były stoiska z makijażystów, którzy pomagali nam dobierać ten właśnie podkład. I ja bardzo szybko znalazłam swój, dlatego że pan, który mnie obsługiwał, akurat miał bardzo podobną karnację do mojej. Powiedziałam, chcę taki kolor jak ma pan i on mi ten podkład po prostu podał. I jest to odcień dwa i pół N, czyli gama neutralna. I jeżeli chodzi o kolory akurat w tym podkładzie, to marka podzieliła je na Fair, Light, Medium, Tan i Deep, czyli tych kolorów jest po prostu bardzo dużo, ale każdy z odcieni również ma swój podton. Mamy gamy neutralne, mamy gamę warm, czyli W, mamy gamę cool, czyli C. Ja akurat jestem o dziwo w tej gamie fair, ale ten podkład, ponieważ on się znowu będzie utrwalał, to jest to podkład, który lekko na skórze ciemnieje. Zobaczycie, jak go nakładam tutaj na filmie, zobaczycie, jaki on jest jasny. I na początku, jak go nakładałam, myślałam sobie, no nie, mam podkład, który absolutnie nie będzie mi pasował i po prostu nie będę mogła go zupełnie używać. Ale po rozłożeniu na skórze on się po prostu fantastycznie dopasowuje. Rzadko kiedy jest tak, że ja nie mam podkładu na szyi. Dzisiaj nie mam, dlatego że go po prostu nie potrzebuję, bo kolor podkładu, kolor mojej skóry to jest dokładnie ten sam kolor. Nawet Lisa Eldridge nie ma dla mnie tak dobrego koloru jak ten podkład. I co bardzo mi się spodobało, jest to podkład całkowicie również wegański, całkowicie cruelty free, bez parabenów i jest to formuła, którą marka nazwała formułą clean. Ma się on utrzymywać przez dwanaście godzin, lekka, płynna formuła wtapia się w skórę, zacierając drobne linie, pory i teksturę, pozostawiając uczucie miękkości z takim dosłownie, marka to nazywa aerograficznym, takim satynowym wykończeniem. Skóra nie jest ani zbyt matowa, ani zbyt zroszona, czyli zbyt glow, coś idealnie pomiędzy. Ja dzisiaj mam wprawdzie moją ulubioną mgiełkę z Mesclara, natomiast rzeczywiście jest to takie wykończenie pomiędzy, czyli zobaczcie, że no tutaj jest spryskana jestem mgiełką dwufazową.
Ale podkład wygląda bardzo naturalnie i jest czymś pomiędzy właśnie takim bardzo intensywnie podkładem glow, a podkładem matowym, dokładnie tak jak robi to Sisley, czyli to nie jest do końca mat, ale nie do końca jest to też glow, więc myślę, że warto ten podkład pójść sobie zobaczyć, no bo tutaj macie tak dużo kolorów. Na pewno każda z Was jakiś kolor dla siebie znajdzie. Nie zatyka porów, nie osadza się w drobnych zmarszczkach, nie przylega do jakichś przesuszonych miejsc. Rzeczywiście zgadzam się z tym całkowicie, dlatego że nawet z bardzo bliska podkład wygląda jak druga skóra. Jest bardzo elastyczny. Tutaj jeszcze jest formuła oparta również na Centella asiatica, witaminie E, niacinamidzie, także naprawdę fajny, fajny podkład. Niestety z korektorem tutaj już wtopiłam, dlatego że poprosiłam, żeby dobrano mi odcień ciemniejszy i to był mój błąd. Ten korektor dla mnie się nie nadaje pod oczy przez to. Dlatego sprawdziłam sobie tę formułę pod oczami, ale nie mogę go używać, bo jest dla mnie za ciemny. Mam kolor trzy i pół N. Jakby to są te same claimy, jeżeli chodzi o działanie tego korektora, czyli się nie zbiera, jest bardzo lekki, jest bardzo taki przejrzysty, równocześnie ma takie fajne, średnie krycie. Bardzo mi się podoba na skórze, też go z przyjemnością używam na przykład na jakieś moje przebarwienia, więc jak najbardziej korektor również Wam polecam. Myślę, że po prostu warto ten podkład pójść sobie zobaczyć. Myślę, że na tym skończę, jeżeli chodzi o jego omawianie, miały być to krótkie recenzje, ale znowu się rozgadałam. No i teraz przejdziemy sobie do korektorów, których znowu jest bardzo dużo. Dla mnie najważniejszym korektorem, który się pojawi już wkrótce, bo w tej chwili jeszcze go nie ma, jest to korektor z marki Jensa. Najnowszy korektor. Tutaj nie było wiadomo, czy on w ogóle w Polsce będzie, ale na szczęście marka zdecydowała się w Polsce również go wprowadzić. Przedstawiciel właściwie marki. Ja używałam dzisiaj koloru, który najlepiej mi pasuje i jest to Fair. Są cztery kolory, które będą w Polsce dostępne, tylko cztery kolory, ale myślę, że z łatwością sobie znajdziecie odcień, dlatego że Fair będzie pasował osobom, które mają po prostu bardzo jasną karnację i potrzebujecie na przykład zatuszować cienie pod oczami. Odcień Light, którego również używam, jest dla mnie doskonały do korekcji mojej skóry. To jest taki bardzo ładny odcień neutralny, dosyć jasny i fantastycznie wygląda i pod oczami, i na skórze mojej twarzy. Mamy odcień medium, który jest po prostu głębszy, do takich średnich karnacji. Też yy, myślę, że z łatwością go tu dopasujecie. On ma też taki podton. Wytłumaczę, dlaczego te podtony są troszeczkę bardziej pod odcień brzoskwiniowo taki, można powiedzieć, że tak jakby był tam czerwony pigment. I najciemniejszy, który również marka zdecydowała się do Polski wprowadzić, jest to odcień Deep. Ja dzisiaj używałam go do konturowania i tak tutaj myślę, że będzie mógł fajnie zastąpić właśnie jakiś produkt do konturowania, również do makijażu oka. Ale chciałam jeszcze coś Wam pokazać z Jensy, bo chciałam się Wam czymś pochwalić. Bo jestem chyba jedyną osobą w Polsce, która tą paczuszkę dostała. To jest paczka P R-owa na Nowy Rok chiński, jak widzicie, bardzo czerwona.
I w środku mamy takie cuda. Niestety te kosmetyki są tylko dla influencerów. Zobaczycie sobie po prostu je na przebitkach, ale mam tutaj dwa piękne błyszczyki w takim limitowanym opakowaniu. Mam tutaj dwie szminki w limitowanym opakowaniu. Jak rok smoka to oczywiście musi być czerwona szminka, w sensie w czerwonym opakowaniu, bo ta szminka jest w takim przepięknym kolorze. Także na pewno tą szminkę u mnie zobaczycie, zresztą ten kolor na pewno można kupić. No tak, to jest Virtue. Virtue Wam pokazywałam. To jest kolor, który jest jednym z moich ulubionych kolorów, jeżeli chodzi o Jensę. No ale oczywiście tutaj najbardziej, jak zobaczyłam to pudełko już na stronie Jensy, to <laughs> myślałam sobie, o nie, chcę takie pudełko. No i mam takie pudełko. Mam w nim już biżuterię. I każdy kosmetyk marki Jensa zawiera osiem Super Blacks, czyli takie osiem składników związanych troszkę też z kulturą azjatycką, które idealnie nawilżają, odżywiają skórę. Przynoszą jej same benefity pielęgnacyjne. Są to produkty określane jako Natural Beauty and Wellness. Nie zawierają siarczanów, ftalanów, parabenów, produktów petrochemicznych i olejów mineralnych, silikonów, talku, ale przede wszystkim marka jest produkowana w Korei. Jej założycielka, wydaje mi się, jest Amerykanką, ale jej rodzina chyba pochodzi z Chin. Tak mi się wydaje, że takie ma korzenie. I tak jak pamiętacie, omawiałam dla Was markę Jensa w innym filmie i miałam dla Was takie dwa concealery. Także tu znowu dzielimy korektor i concealer. To są dwa różne produkty. Korektor jest to produkt do korekcji barwnej. Szukam tutaj mojego odcienia. To najlepiej będzie widać na odcieniu, którego ja dzisiaj używałam, czyli takim bardzo jasno-różowo-brzoskwiniowym. Wiecie, co takie kolory robią dla skóry pod oczami? One całkowicie niwelują cienie pod oczami. Ja mam dalej problem, żeby tę formułę od siebie oddzielić. Jak dla mnie jedna i druga jest świetna. Tutaj mówiłam Wam, że wybierajcie ten, którego po prostu być może jest więcej w opakowaniu, kolory Wam bardziej odpowiadają i tak dalej. Korektor, on jest w słoiczku i jego możemy również wklepywać na makijaż. Nie wiem, czy pamiętacie, jak omawiałam dla Was R M S. Moje olbrzymie przebarwienie zostało w tym momencie zaklepane. Formuła jest niezwykle śliska, żelowa, idealnie się wchłania, zupełnie nie zostaje jakby w zmarszczkach, zupełnie nie zostaje w jakichś, wiecie, liniach na twarzy, nie podkreśla suchych skórek. Naprawdę świetna formuła, tak jak zwykle Jensa tutaj ma. Do tego korektora będzie również pędzelek. Ja dzisiaj zapomniałam go użyć, ale przy okazji, ponieważ go jeszcze nie odpakowałam, to pokażę Wam, jak przyjeżdżają pędzle Jensa zapakowane. Zawsze mają taką tulejkę do suszenia, więc nie wyrzucajcie jej. Są bardzo takie dosyć ciężkie, muszę powiedzieć, w dłoni można również je postawić. Jest to taki bardzo przyjemny, syntetyczny pędzelek. Bardzo lubię pędzle do makijażu twarzy, muszę powiedzieć, ale jakbyście chciały mieć pędzelek do makijażu właśnie Do korektora, czy też do jakichś przykład małych partii, do podkładu, to on się będzie świetnie nadawał. To tak przy okazji. Lekki, całkowicie kryjący krem korygujący, który rozświetla i kryje okolice. To jest napisane okolice oka, ale ja go stosowałam na całą twarz i on mi się rewelacyjnie sprawdza również właśnie na przebarwienie, jakieś większe partie na twarzy, więc spokojnie można go tak używać. Dla mnie jest to coś pomiędzy, właśnie tutaj się zgubiłam, ale coś pomiędzy korektorem Narsa, tym, który lubię najbardziej, czyli to jest Soft Matte Complete Concealer, czyli on jest taki jakby był troszkę półsuchy, ale on jest bardzo nawilżający. Nie mogę nic znaleźć, ale znalazłam R M S. R M S ma bardzo podobną formułę, ale jest tłustszy, więc ta formuła tutaj jest taka bardzo wyważona. Myślę, że naprawdę warto tym korektorem się zainteresować. Jeżeli będą pasowały Wam kolory, jeżeli kolory się będą Wam podobały, no to naprawdę uważam, że jeżeli lubicie w ogóle języ, to oczywiście jest to taki też trochę must have. Świetny pod oczy, świetny właśnie do skóry ze zmarszczkami, świetny do suchej skóry, ale myślę, że przy tłustej skórze pod oczami z reguły każdy z nas ma tą skórę przesuszoną. Ja dzisiaj nawet, słuchajcie, skóry nie pudrowałam pod oczami. On tak ładnie wygląda, nie trzeba go pudrować. Tutaj przed kamerą z reguły wszystko muszę pudrować, no ten korektor jest nieprzypudrowany i tak jak widzicie, mimo tego, że ja naprawdę mam bardzo głębokie ostatnio cienie, bo bardzo źle sypiam, to bardzo ładnie ten korektor wszystko zakrył. Dodałam sobie ociupinkę jeszcze tego korektora, ale taką dosłownie minimalną ilość, natomiast głównie mam tutaj tą właśnie ten kolor Fair, ten najjaśniejszy taki z lekkim różowym podbiciem. Bardzo ładnie zneutralizował moje cienie. Jeszcze jeden kosmetyk, który uzupełnił mój makijaż dzisiaj, jeżeli chodzi o skórę, to będzie coś, czego nie planowałam w ogóle kupować, ale stałam przy kasie w Sephorze, to jest w ogóle najgorsze, i zobaczyłam miniaturkę i przypomniało mi się, że wszyscy mówią bez przerwy o tym pudrze, więc kupiłam sobie miniaturę. To jest akurat Huda, Huda Beauty, tak jak wiecie, ja tak z Hudą mam tak różnie. Uwielbiam szminki, nie mam za dużo kosmetyków, nie wiem, czy nie, nie mam tylko szminek. O tym pudrze słyszałam tak dużo dobrych rzeczy, stwierdziłam, ponieważ kolor mi się strasznie spodobał. To jest taki odcień, dokładnie jak ma mój ulubiony puder z polskiej marki, zaraz Wam pokażę. Jest to odcień Pound Cake i jest to najsłynniejszy puder, jeżeli chodzi o Hudę, Baby Bake Loose Baking and Setting Powder w takim bardzo fajnym opakowaniu. Podnosicie to wieczko, przekręcacie i możecie sobie dozować dowolnie ten puder. Puszkiem nie radziła, bo to jest na maksa niehigieniczne. Także ja wysypuję sobie go na wieczko po prostu innego pudru. Na talerzyk można go wysypać, jak jesteście na wakacjach, na przykład gdzieś w hotelu. I aplikuję go tak jak puder po prostu do utrwalania makijażu. Moim ostatnio ulubionym magicznym puszkiem z marki L H Cosmetics. Uwielbiam ten sposób aplikacji. Wszystko się przepięknie trzyma.
Puszek jest niezwykle miękki. No a teraz przejdźmy do pudru. Matowe, ale świetliste wykończenie. Jeżeli znowu wracamy do trendów, jeżeli chodzi o skórę, ma wyglądać super naturalnie, tak jakby w ogóle makijażu nie było. Tutaj jest napisane, że jest dziewięć odcieni, ale już na stronie amerykańskiej jest dziesięć, więc tu do końca nie wiem. Wydaje mi się, że jest dziesięć odcieni. Puder jest bardzo lekki, bardzo jedwabisty i nie daje flashbacka, także bardzo fajny puder też na jakieś wielkie wyjścia. Jest to również puder wegański, nie powoduje zapychania porów, jest wolny od parabenu, przetestowany dermatologicznie, natomiast zawiera talk. Ale ponieważ zawiera talk, skóra wygląda idealnie. Skóra wygląda jak druga skóra. No i powiem Wam, że naprawdę utrzymywanie się tego pudru na twarzy i to, jak on wygląda, i to, jaka skóra jest gładka. Także bardzo mi się ten puder podoba, podoba mi się jego kolor, podoba mi się jego formuła, jest też bardzo wydajny. Naprawdę ładnie sformułowany puder. Myślę, że tutaj jeżeli chodzi o pudry transparentne i takie, które właśnie nadają się do bakingu, ale również nadają się do utrwalania makijażu, no to jest to puder, który, którego z przyjemnością będę używać i zastanawiam się poważnie, czy nie kupić sobie dużego opakowania. Taki mój najbardziej ulubiony puder, który jest matujący, po tej stronie bardziej matującej, to cały czas jest ten puder, czyli puder Givenchy. Tutaj mam opakowanie, którego używam, to jest takie opakowanie limitowane, ale normalnie ono jest czarne. To jest Givenchy Prisme Libre, czyli ten puder taki sypki w czterech kolorach, ja go po prostu uwielbiam i tutaj mam właśnie odcień taki rozświetlający, na przykład pod oczy. I jest to odcień Rosé trójka. Także zastanawiałam się, czy jest sens, żebym kupowała po prostu Hudę, która również ma te kolory rozświetlające. Ach, i jeszcze jedna rzecz, która mi się też niesamowicie w nim spodobała, chociaż to może każdego nie ucieszyć, to jest jego zapach. On pachnie bardzo ładnie, ciepło, jest nasycony kwiatowym, delikatnym zapachem piżma. Bardzo mi się podoba też ten zapach, także to wszystko zależy po prostu od tego, czy tolerujecie też pudry, które są perfumowane. No a tutaj oba te pudry, muszę powiedzieć, bardzo, ale to bardzo lubię. No i Huda wskoczyła z tym pudrem naprawdę u mnie na bardzo wysokie miejsce. Nawet się zastanawiam, czy nie będzie to puder sypki roku, bo on jest aż tak dobry. Także warto sobie go sprawdzić. Jeżeli nigdy tego pudru nie miałyście z Hudy, jeżeli nic o nim nie słyszałyście. Można kupić w miniaturach. Wydaje mi się, że są dwa kolory i ja kupiłam taki, który jest troszeczkę bardziej neutralny, drugi był bardziej żółty. Oba mi się bardzo podobały. Przejdziemy sobie do dalszych produktów, jeżeli chodzi o skórę. Tak jak Wam mówiłam, że testowałam ostatnio bronzer z Anastazji. Tu również Anastazja ma tak dobre formuły, że ten akurat bronzer błyskawicznie stał się moim ulubieńcem. Właściwie to po pierwszej aplikacji wiedziałam, że to będzie mój ulubieniec i że będę mogła wypowiadać się o nim w samych superlatywach, dlatego że po noszeniu go przez cały dzień zobaczyłam, jaki jest dobry, jak pięknie się wtapia w skórę, jaką ma doskonałą formułę, bierze się go minimalną ilość, jest niesamowicie napigmentowany. Ja mam go w kolorze amber, jest to po prostu kremowy bronzer.
Ja w ogóle markę Anastasia bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo cenię i lubię. Mam dzisiaj z niej aż dwa produkty. Natomiast chciałam bardzo te bronzery przetestować, bo kremowe bronzery wysokiej jakości, no troszkę to jest moje drugie imię. Moje ulubione zdecydowanie ostatnio to jest Jensa. I tu znowu przyniosłam sobie zły kolor, bo przyniosłam ten najciemniejszy. Jensa jest bardziej sucha, nie jest taka kremowa, ta formuła Jensy jest tak zrobiona, żeby była też dobra do bardzo tłustej skóry. Tutaj jeżeli chodzi o Anastazję, może być tak, że ta formuła po prostu dla tłustych skór będzie zbyt emolientowa. Tu natomiast wydaje mi się, że będzie bardzo dobra, także warto na to zwrócić uwagę. Moim ukochanym produktem do konturowania błyskawicznie również stał się ten produkt, czyli Makeup by Mario. W takim dosyć chłodnym kolorze. Bardzo, bardzo lubię ten produkt. Jest to Soft Sculpt Transforming Skin Enhancer w kolorze Light Medium. Uwielbiam ten produkt, to jest dla mnie produkt poprzedniego roku, ale też myślę, że tego roku. I tu wyraźnie można zobaczyć, jak te produkty różnią się kolorystycznie od siebie. Kolor Amber spodobał mi się bardzo i chciałam wziąć coś innego niż mam, czyli chciałam wziąć coś cieplejszego, coś, co bardziej byłoby takie do ocieplania skóry, bo ten produkt dla mnie jest troszeczkę bardziej do konturowania. Zresztą formuła Mario jest bardziej przejrzysta, bardziej taka tłusta też, także też ona nie jest dla każdego. Myślę, że przy suchej skórze się bardziej sprawdzi, ale jeżeli byście chciały kupować właśnie ten bronzer, to gorąco go polecam. Szczególnie jeżeli chodzi właśnie o skóry suche, dojrzałe, takie, które lepiej tolerują produkty, które są bardzo emolientowe i łatwo się blendują. No, ja jestem zachwycona tym, jak ten produkt wygląda u mnie na skórze, bo on wygląda jak moja skóra, właściwie nie ma tu żadnych granic, nic nie jest za mocne, jakby on nie jest zbyt, wiecie, taki brązowy, nie jest zbyt pomarańczowy, nie jest zbyt żółty, po prostu wygląda na mojej skórze naprawdę bardzo ładnie. Myślę, że doskonały kolor do neutralnych karnacji. Być może warto sobie zobaczyć w Sephorze, jak on wygląda na żywo, ale ten kolor spodobał mi się bardzo jakby od pierwszego wejrzenia. Zobaczyłam go na stronie i wiedziałam, że ten kolor na pewno u mnie się również sprawdzi. No ale wiecie, to są czasami lata doświadczenia w makijażu i mi takie, takie po prostu kolory jest łatwo dobierać. Natomiast mogę Wam pokazać jeszcze, jak wygląda Chanel. Także on jest też dosyć ciepły. Marka opisuje go w następujący sposób. Nieobciążająca kremowa formuła, zgadzam się, nie tłusta formuła. Tak, ona po pewnym czasie po prostu jest tak lekka, że ona się wtapia w skórę i jakby nie zostawia tłustej warstwy. Bardzo łatwo się nabudowuje, zgadzam się. Można nakładać na nagą skórę, czyli po prostu bez makijażu nosić go jako bazę.
lub warstwowo na makijaż. Co mi się bardzo podoba, że się również nie utlenia, nie rozmazuje się, nie jakby traci koloru albo też nie zamienia się w jakiś inny dziwny kolor na skórze, co czasami przy kremowych bronzerach może się wydarzyć. Także bardzo fajnej jakości, bardzo wysokiej jakości bronzer kremowy, także będzie to coś na pewno, czego będę bardzo często używać, jeżeli chodzi o makijaż, no bo wiecie, zbliża się wiosna, a potem będzie lato i będziecie na pewno pytały mnie o kremowe bronzery. To jest jeden z tych, które mogę Wam z ręką na sercu polecić.